Zwiększ poziom skupienia i jasności umysłu. To ćwiczenie jest dobre w sytuacjach, kiedy potrzebujesz specjalnego przygotowania, gdy musisz się skupić i jasno myśleć.
This next Qigong routine for when you need a little preparation for your day. Some mental clarity, some focus, a way to take your own energy out into the world in a really powerful way.
To dobry sposób, żeby skutecznie użyć własnej energii w codziennym życiu.
You're gonna take your hands in front of you.
Przenieś dłonie przed siebie, to się nazywa przyciąganie ziemi.
This one's called pulling up to earth.
Weź głęboki oddech.
And take a deep breath. Bring the energy from within you up over your head and circle around.
Przenieś energię ze swojego wnętrza do głowy i zatocz koło ramionami.
So you gather your energy, gather your resources, gather your power, take a deep breath,
Zbierz swoje wewnętrzne zasoby energii i weź głęboki wdech i wydech.
and then exhale. And here what you can do is just visualize energy coming from inside your body, flowing through you in just the right way to bring about an effortless flow, to bring out clarity, to bring your energy out into the world in just the way you want to.
Wyobraź sobie energię płynącą z wnętrza ciała do góry, płynącą pełnym strumieniem, swobodnie, bez wysiłku, przynoszącą ci jasność umysłu dokładnie w taki sposób, w jaki tego potrzebujesz.
Good. Take a deep breath as your arms come up.
Podnieś ramiona przy wdechu i opuść przy wydechu.
Exhale, arms out to the sides.
Poczuj, jak energia płynie.
Flowing through you, gathering your energy, power, and resources.
Zbierz ją i przenieś w górę ciała.
Bring it up. And exhale out. Take a deep breath coming up.
Weź głęboki wdech do góry i wydech.
Exhale. And now bring your energy back to your center and feel your mind and your body in nice harmony.
Teraz przenieś energię z powrotem do środka ciężkości ciała i poczuj, jak ciało i umysł pracują w pełnej harmonii.
Mind calm, clear, focused, body full of vital life force energy.
Umysł jest spokojny, jasny i skupiony. Ciało jest pełne życiowej energii. Zrób jeszcze jeden głęboki oddech.
One more deep breath.
A teraz zabierz ze sobą tę moc, jasność umysłu i skupienie i spróbuj zachować je przez resztę dnia.
Now bring that power and focus and clarity.